Czy to jest zupełnie nowy Pet Simulator? Dokładnie tak, moi drodzy, gra polega na tym, że losujesz zwierzaki, możesz losować ile chcesz, cały czas, 24/7, odblokowujesz bonusy, ulepszenia, więcej pieniędzy, automatyczne losowania, odblokowywujesz w sklepie, słuchajcie, i handlowania z innymi. I co najdziwniejsze, możesz kupować te zwierzaki za diamenty, które są warte robuxy, czyli możesz dostawać robuxy tutaj może? Słuchajcie, musimy tą grę obczaić, lecimy na pełnej, idę uzbierać wszystkie zwierzaki, a teraz lecimy na pełnej, BUM! I moi drodzy, zaczyna się, będziemy robić wszystkie bonusy, wszystkie robuxy wydawać, nawet tutaj na starcie jakiś mnożnik razy 100 za po prostu włączenie powiadomień, więc jak gracie tą w grę, włączcie koniecznie powiadomienia, moi drodzy. A teraz, bum, robimy. To jest na start bonus. O, dostaliśmy coś tak tyle warte, 20 tysięcy aż na kobra na start. Król kobra na start, słuchajcie. No moi drodzy, koniecznie włączajcie powiadomienia i powiedzcie, co wam pierwszego wypadło z tych powiadomień, bo no powiem wam, opłacało się, opłacało się. A teraz w ogóle zanim klikniemy tą piękną, białą kostkę i zrobimy nasze pierwsze normalne losowanie, to kupujemy za 800 robuxów ultra, giga, hiper, mega szczęście. Kupujemy, słuchajcie, będziemy bogami. Mamy mega szczęście, posiadamy. A mogę jeszcze kupić zwykłe szczęście? Bo tutaj było jeszcze zwykłe te szczęście. Ty, mogę kupić ultra szczęście i zwykłe szczęście? I będę miał wtedy dwa szczęścia? Zwiększ swoje bazowe szczęście. Mogę też to kupić? Słuchajcie, kupujemy. 1000 robuxów, ponad 1000 nawet, kupujemy. Bum, też to chcę. Chcę wszystko. Chcę wszystko. Dobra, konfetti się posypało. Teraz takim szczęściem, słuchajcie, otwieramy nasze pierwsze jajeczko. Pik, pik, pik. I co? I już mamy coś na start, za jest 28, słuchajcie. Nie wypadł kod podstawowy, więc to już jest, słuchajcie, progres. Mamy takie szczęście, że tu, słuchajcie, wiecie, będzie tutaj nam wypadało koksy, dosłownie dajcie mi chwilę, dajcie mi chwilę, dajcie mi chwilę porolować, nie? O, tu nawet w lewym dolnym rogu mamy serwerowy event, mamy 20% więcej szczęścia i mamy ultra ekskluzywny, znacznie zwiększa szczęście. Tu mamy za 50 robuxów podwojone szczęście, trwa 12 godzin. Słuchajcie, 50 robuxów podwójne szczęście, oczywiście, że to kupujemy. Nie ma w ogóle szans, bum, lecimy, bierzemy wszystko. I mamy nasze pierwsze ulepszenie. Odblokowujemy monety. Bum, teraz możemy oficjalnie zbierać monety, klikając nasze jajka. I co dostaniemy? Co dostaniemy? Świnkę. Dzień dobry, świnko, witam w naszej kolekcji. Trzeba dalej, trzeba uznać 25. Trzeba 25. O! Co to? Wielki kraken! Widzieliście to? Ty, chodź tutaj, gdzie ty jesteś? Wielki kraken za 16 tysięcy, słuchajcie. Na początku takie sumy? Tutaj ludzie grają po milion lat i mają jakieś za 30 tysięcy, a ja za pierwszym jakimś kliknięciem trzecim mam już coś takiego.
Nie mogę się doczekać, co będzie po 12 albo 24 godzinach. Dobra, możemy zrobić szybsze wykluwanie. Jeszcze szybsze nakluwanie. Natychmiastowe wykluwanie. Teraz już w ogóle w jajka nie musimy klikać. Jak to szybko się otwiera? Patrzcie, już nie muszę klikać w jajko. Dosłownie samo się otwiera za mnie. Jakiś jaszczur. Co to jest w ogóle? Dalmatyńczyk! Dzień dobry, witam na pokładzie. Mamy, słuchajcie, tyle rzeczy teraz. W co tutaj pójść? Jakie ulepszenia mogę zrobić? Co najszybciej może nam zrobić więcej petów, prawda? No na pewno musimy kupić automatyczne przewijanie, słuchajcie. Jak gracie w tą grę, musicie to pierwsze zrobić. To jest najważniejsza rzecz na świecie, bo dzięki temu automatycznemu przewijaniu możecie teraz, słuchajcie, się zrelaksować, pójść sobie zrobić obiad, nie wiem, pójść do sklepu, pobawić sobie, pooglądać jakiś filmik na YouTubie. No i wam się kręci, słuchajcie, samo wam się kręci, czy to na telefonie, czy to na komputerze. Całe życie kręcę pety. Mamy naszą pierwszą misję, bo też mamy, słuchajcie, o jaki fajny eksolot był w ogóle. Mamy tutaj też oczywiście nasze misje i dostaniemy za nie więcej pieniędzy. Ale nie po prostu pieniędzy, tylko mnożnik naszych pieniędzy będzie większy. Teraz mamy mnożnik na przykład 2, czyli zamiast na przykład 5 golda dostaniemy 10 golda. A tutaj jak zrobimy tą misję, dostaniemy mnożnik razy 4 i wtedy nasze pieniądze będą warte aż razy 4. O, i tu możemy kupić nasz plecak i będziemy mogli zobaczyć nasze... O, możemy zobaczyć nasze zwierzaki, patrzcie. Mamy naszą kobrę, naszego krakena i naszą złotą rybkę. Serio, złotą rybkę? Pokażcie ją. Ej, halo, złota rybka, halo, pokażcie. Kwadracie ty minecraftowy, patrzcie, jaka zdziwiona, ty, co jest? Co ci się stało, rybko? Niezadowolona jesteś? Ale dobra, losujemy, słuchajcie, ręce z klawiatury, mogę już machać, bum, bum, bum. Losujcie się tam, zwierzaczki, losujcie. Więcej pieniędzy, więcej pieniędzy potrzebuję. Szybciej, szybciej. I misja gotowa, moi drodzy. Teraz zarabiamy razy 4 i kolejna misja to jest zrolować 20 zwierzaków i 3 zwierzaki plus 25 muszą wypaść. To z naszym szczęściem, słuchajcie, to nie jest w ogóle żaden problem. Dobra, zobaczmy, co my mamy za ulepszenia znowu. Zobaczmy, co mamy za super ulepszenia. Możemy zrobić poziomy, zbieramy poziomy możemy. Będziemy zbierać expa. Ale mamy też, słuchajcie, kolejną mechanikę. Złota kostka, patrzcie. Co 10 rzutów twoja kość zmieni się w złotą kostkę. To słuchajcie, teraz czekamy na złotą kostkę. Musimy poczekać, aż będzie 10 roli i będzie wtedy złota kostka. I teraz w ogóle widzicie, wbijamy tu expa na dole. Mamy drugi poziom. Za każdego rzadkiego jakiegoś chyba peta dostaniemy dosłownie levele. O, dostajemy, no, rośnie nam. Potem za te levele będziemy coś dostawać. Złota kostka będzie, halo? Złota kostka zaraz będzie? O, hello, kobra zielona, witam, witam. No halo, kiedyś będzie złota, złota już musi być? O, to jest złoty, widzicie? Jest obramówka złota i... No, zwykła małpa, no. Zwykła małpa, no. No, nie pykło, moi drodzy, nie pykło. Ta złota kostka była do bani. Będzie kolejna za 10. Po tej stronie, po lewej stronie tutaj możemy zrobić, żeby na mapie pojawiały się hajsy. I jak sobie potem wejdziemy w tę opcję, to możemy zrobić, żeby na przykład jeszcze większe stosy monet się ustawiały. No i wtedy, wiecie, mogę na swojego peta wysłać do ciężkiej pracy, słuchajcie, żeby mi gryzł pieniądze. No i potem muszę je po prostu zgarnąć. Muszę obok nich stać albo przejść przez nie, nie? Jak widzicie, one się, no same się nie zbiorą, trzeba po nich przejść, nie? O, i tu jest wielki worek pieniężny. Dał mi aż jakieś chyba 200 hajsu. Dobra. Ciężkie moje pety, pracować! Pracować! Dla mnie, dla pieniążki! Pracuj, kobro, pracuj, kraken! Ty, a ty nie chcesz, piracie, pracować?
Pracuj, piracie, pracuj. Dobra, wszystkie trzy pracują moje pety, możemy rolować. Oczywiście te worki są bardzo słabe, szybko pękają, długo nie trzeba pracować. Ale ja tutaj sobie w tle będę zbierał. O, mroźny akselot, to jaki fajny, patrzcie. Nowy najlepszy pet, mroźny akselocie. Boże, misję zrobiłem, Chryste Panie. Dobra, mroźny akselocie, halo, pokażcie pan. Boże, patrzcie, jaki on cute. No patrzcie, no. Normalnie zimowy, piękny. O, a tutaj patrzcie. Jakieś rzadkie, trójgłowe smoki, koty jakieś latające. Dzień dobry, kot z ananasem, Chryste Panie, widzicie to? Dobra, robimy, słuchajcie, na start. Druga najważniejsza rzecz. Słuchajcie, druga najważniejsza rzecz. Szybsze przewijanie oczywiście, ale żeby można było mieć ukryte przewijanie. I to jest moim zdaniem, słuchajcie, najważniejsza też opcja, bo wtedy możesz sobie włączyć to, kliknąć to oko i teraz przewijają ci się w tle. I możesz sobie serio na przykład bum, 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 klikać monety, możesz serio grać w gierkę, nie? No to jest super. No i przynajmniej nie zakrywa mi to losowanie całego ekranu. Mogę sobie chodzić, losuje mi się w tle. O, złota kostka. O, jakaś jelonek. I ostatnie złote przewinięcie i, moi drodzy, misja wykonana. Pom, pom, pom. I mamy teraz ile? 11, 12, 13. Razy 13 mamy naszego golda, dobra. O! O! Idealny czarna wdowa, ty, patrzcie, jaki wielki, straszny pająk. O, patrzcie, jaką aurę ma, ty. Nasz pierwszy złoty, ty. Nasz pierwszy złoty pet, ja nie mogę, słuchajcie, jakie czary mary. Mogę straszyć wszystkie Weroniki, słuchajcie, tym. Tak mamy to. Codzienna rolka, słuchajcie, daje nam serię. Jak każdego dnia będziemy wchodzić, pewnie będzie coraz więcej. Teraz mamy los razy 50. Uwaga, co to będzie? No, lew. No, mogło być lepiej, mogło być lepiej. No. Jakiś fioletowy jest, patrzcie, co to jest. Technologiczny pies Icha. To jest 40 milionów warte aż. Chryste Panie, też chcę takiego, słuchajcie, nie spocznę, dopóki takiego nie dostanę. Będziemy mieli wszystkie pety, wszystkie najrzadsze pety na tym kanale, moi drodzy. No a teraz, słuchajcie, mamy misję, patrzcie, nie zrobimy misji, dopóki nie zrobimy, że nie rozwalimy złotych tych monetek, widzicie? Więc jak macie misję, co napisane jest złomowe, bo to wiecie, przetłumaczone z angielskiego jest trochę słabo, to trzeba rozwalać monetki, tak? Czy nie? Tak, trzeba złapać monetki. Trzeba te worki z goldem złapać. Więc musicie koniecznie to kupić, bo potem misji nie będziecie mogli robić. Więc polecam szybko w to zainwestować. I bum, bo te monetki, słuchajcie, te ulepszenia są bardzo ważne. Dosłownie robią twój hajs razy 2, razy 3, razy 4, razy 17 teraz mam. Nieważne czy w szkole, nieważne czy w domu, rolujemy pety, słuchajcie, 24/7, rolujemy pety. Ty, halo, dostałem level, nie zobaczyłem, co dostałem w ogóle. Nie... O, ty, pokończyło mi się żarcie, halo. O! Gwiezdna sowa! Witam, panie 50. Panie 50, witam, mam czarodzieja i gwiezdną sowę, pasują do siebie wyglądem. Ale super, słuchajcie, ten efekt tak losowy, takie rzadkie zwierzę wypada, nie? To jest po prostu adrenalina w żyłach, to jest to. O, misja, już wykonana misja? Jak szybko, ty! 19, 20, 21, 22, słuchajcie, musimy dużo zbierać. Mamy 24 godziny.
Jedz owoc. Musimy dosłownie misja, że zjedz jakieś rzeczy. No dobra, o, wypadło mi jabłko. Widzicie? Bo mam teraz 4, a wszystkie powinienem mieć po 3. Więc wypadło mi raz za level jabłko na pewno, dobra. Zjedliśmy 3 owocki. Poczekamy teraz chwilę z tą misją, żeby się skończyło, żeby nie marnować tych owoców. Wiecie jak to jest, nie? Wiecie jak to jest, poczekamy. Dobra, zostawmy na razie ten hajs. Zobaczmy, słuchajcie, co my tu możemy zrobić. Tęczowa kostka. Co 100 rzutów twoje kostki zmienią się w tęczowe. Dobra, słuchajcie, czekamy na tęczową kostkę, nie? Czekamy na tęczową kostkę, dobra. My patrzymy, co to będzie. 100, co 100 losów mamy tęczową kostkę. Co to może być, słuchajcie? Ile tam będzie szczęścia? Dobra, a w międzyczasie, słuchajcie, pójdziemy do złota i kupimy sobie, żeby były większe skrzynie. Prezenty z monetami. Dobra, prezenty mają być. Worki z łupami aż, dobra. Będą teraz wielkie wory, słuchajcie. O, wory, które mogę klikać po prostu. O, ale super. Tak, czy mogę klikać, czy co? A tak, serio, mogę do nich podejść i je klikać po prostu. Boże, po 4000 one dają, czy mi się wydaje? Czy ja dobrze widzę? Czy to jest najlepsza w ogóle inwestycja w moim życiu? Serio? Serio, one dają po 4000, moi drodzy! Dobra, autentycznie, słuchajcie, to jest w ogóle najlepsza rzecz na świecie. Te worki z łupami to jest jakieś po prostu niesamowite, ty. Ja tutaj teraz robię za każdego peta po 500 golda, a ten jeden worek daje mi 5000? No chyba oszaleliście, oczywiście, że będę zbierał te worki. Dawać więcej worków. Wszyscy do ataku! Atakujcie skrzynię! Boże, ta skrzynia też daje 2000, patrzcie, ile tu golda jest z niej. Dobra, moi drodzy, oficjalnie... O, fajny jednorożec piękny, witam, dzień dobry. Oficjalnie, słuchajcie, ta skrzynia z tymi z hajsami to, słuchajcie, mini skrzynie z monetami. Dobra, ulepszamy to, słuchajcie, lecimy tutaj, ulepszamy to. Produkujemy pieniądze, słuchajcie, za granie, to jest to. Będziemy milionerami. Po co nam jakieś tęczowe kostki, po co nam jakieś, nie wiem, jakieś większe szczęście, jak po prostu możemy być najbogatszymi ludźmi na całym serwerze, a jak masz pieniądze, to będziesz miał wszystkie pety. Taka jest prawda. Dobra, rozwalać tą skrzynkę. Ty patrzcie, ona ma jakąś koronę w ogóle. Jest jakaś giga, giga super. Dobra, czarna wdowa, chodź tutaj, potrzebujemy twojej pomocy. Potrzebuję całego teamu. Potrzebuję całego teamu do rozwalenia tej skrzyni. O, kończą mi się rzeczy, to czas zjeść, dobra. I misja gotowa? Misja gotowa. I jeszcze więcej monetek. Dzień dobry, bum, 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 bum. Kolejna misja, zrolować 100, dobra, nie ma problemu, easy peasy. O! 107, 200 i jabłko. Przedmioty jeszcze z tego wypadają i 300 tysięcy dostałem prawie? Moi drodzy, to... O, co to było za dźwięk? Co to był za dźwięk? Dostałem coś rzadkiego? Halo, halo? Dostałem coś rzadkiego? Jakiś dźwięk był taki. A w ogóle właśnie, czy mi się roluje, słuchajcie, jak ja jestem w ulepszeniach? Uwaga, mam teraz ile? Mam teraz 304, dobra. Nie, przestaje, dobra, słuchajcie, czyli jak jesteśmy w ulepszeniach, to rolowanie przestaje. Czyli w teorii nie chcemy tam, aż wiecie, za długo siedzieć, trzeba mieć odpalone na tym, nie?
To tak a propos, nie? No to też ważne. Łamanie daje więcej monet, więcej monet, więcej monet. Dokładnie tak, jak coś ma monety i więcej, to jest moją ulubioną rzeczą na świecie. Biegnijcie małe stworki, biegnij czarna wdowo. Biegnij, biegnij. W ogóle patrzcie, jeszcze żadna legendarka mi nie wypadła. A ta czarna wdowa już tak szybko w ogóle była, nie? To one są serio rzadkie. Te stworki są serio naprawdę rzadkie. Bo monetki, worki po 6000, misja zrobiona, mamy już razy 30. Bum! Zbierz przedmioty? O, teraz muszę znaleźć przedmioty takie... Muszą mi wypaść, tak? Żeby był bonus. O, to ciężka misja, muszą wypaść przedmioty, czyli za level albo po prostu losowo. No to dobra, no to ulepszymy, żeby nam wypadało więcej przedmiotów. No te misje są ważne, żeby robić jednak, nie? Te misje są ważne. Częściej wypadają przedmioty podczas losowania. Dobra, to jest ważne, to jest ważne. I może odblokujmy sobie, słuchajcie, plac handlowy. I zróbmy sobie indeks. I zróbmy sobie skrzynkę pocztową. Zbieraj tokeny za wymianę zwierzaków. Co to jest, ty? Dobra, tokeny indeksu, o. Za zbieranie kolekcji jakieś tokeny są, dobra, zaraz zobaczymy, o co chodzi. To może być bardzo ważne. Mamy, słuchajcie, patrzcie, indeks, zobacz swoją kolekcję. I co my tu mamy? W sklepie z tokenu indeksem. Nigdy, nigdy mi kot najzwyczajniejszy nie wypadł. Widzicie to? Mam takie szczęście, że mi nigdy kot nie wypadł na starcie, ty. Możliwe, że go nigdy nie dostanę. Bo będę musiał mieć giga pecha, żeby go dostać, bo będę miał tak duże szczęście, że będą mi same rzadkie wypadać. Więc bardzo możliwe, że kiedyś z którymś z was będę musiał się zhandlować z zwykłego kota, nie? Ogromne zwierzaki są? <gasps> Ekskluzywne, słuchajcie, to są najrzadsze chyba jakie są. Dosłownie są warte bilion. Czy to wy to widzicie? I jeszcze są shiny. Można mieć shiny, można mieć błyszczące jeszcze, słuchajcie, tu jest tyle do zebrania. Ale dobra, sklep, mamy co? I co to jest? Rozdrabniacze. Złamywalnego szczęścia? O! <gasps> Tęczowa kostka wielka! I co? I to było to? Za coś za 25 z tęczowej kostki, gdzie musiałem 100 razy losować? To było to? Pierwsza tęczowa kostka była do bani. Patrzcie, jakiś mega prezent, co to będzie? Pełno pieniędzy? 18 tysięcy to są pieniądze, słuchajcie. Te skrzynie tutaj to jest najlepsza rzecz na świecie. To naprawdę robi najwięcej pieniędzy na świecie, nie? Ale dobra, moi drodzy, dawno nie było rzadkiego peta. Wiecie, co to jest, no to jest czas na ulepszenie szczęścia, moi drodzy. Szczęśliwe zwierzaki, powodzenie na stałe wzrosło. Im lepszy zwierzak, tym lepsze twoje szczęście. Co? Podwójne zwierzaki? Super niska szansa, że zwierzaki oszukują po zawijaniu. Będę po podwójnego zwierzaka? Za 1 milion można zrzucać, żeby były ogromne zwierzaki. Czyli tak można je zdobyć, trzeba mieć milion. Dobra, zbieramy milion, słuchajcie. Ale na razie super szczęście. Jakieś lepsze jajko możemy mieć. Lepsze jajko? Kotowe jajko? Posłuchajcie, no to słuchajcie, lepsze jajko to jest lepsze życie, nie? Prawda? Prawda. W ogóle patrzcie, słuchajcie, moi drodzy, tu jest w ogóle skrzynka do odblokowania i można tutaj wysyłać normalnie swoje pety, słuchajcie. Mogę wysłać jakiegoś czarodzieja, jakąś kobrę na przykład, wysłać diamenty Napisać ci, słuchaj, na przykład, mogę, słuchajcie, wysłać na przykład komuś jakiegoś mojego zwierzaka, napisać subskrybuj i polajkuj i tu wpisać twoje imię. Więc koniecznie napisz komentarz, słuchaj, a w następnym filmiku, jak będziecie chcieli, będę wysyłał wam pety, słuchajcie. Bum. No właśnie, odblokowaliśmy też, słuchajcie, tutaj jest plac handlowy. Zobaczmy, co się dzieje na placu handlowym. A, teraz nie mogę. O, jakiś trade from... Jakiś chłop chce ze mną tradeować i co? Kobrę chcę. Chcę kobrę. I co? A ja ci dam, nie wiem, kota. Ja tam dam mu kota. Okej. Daję mu kota za króla kobrę. Czemu dał mi kobrę? Nie wiem, słuchajcie, nie wiem, o co mu chodziło. Chciał się pochwalić chyba swoją kobrą. Dziwne, ale dobra. Co my tu mamy, słuchajcie, patrzcie. Mogę normalnie kogoś kupić zwierzaki, co są po milion. I one, widzicie, one są warte... O, kolejny trade, dzień dobry. Co, chcesz mi coś pokazać? Kot ninja, mityczny. Ale super, dobra, biorę go. Dawaj, dawaj, biorę go. No nie chcę dać, no właśnie, nie da się, słuchajcie. Nie akceptujcie takich trade'ów, jak ktoś daje coś, a wam nic nie daje, to bardzo podejrzane. Ale dobra, przejdźmy do rzeczy, patrzcie. Tutaj w ogóle te rzeczy jakieś mają ceny normalnie za robuxy, widzicie to? Jakby warte są robuxy, bo te diamenty można kupić tylko za robuxy. Więc w teorii te pety są dosłownie robuxy warte, więc słuchajcie, moi drodzy, warto w tą grę tutaj pozbierać jakieś pety. Wydaje mi się, że będzie można tutaj... O! Diamenty są tworzone tylko w ekskluzywnym sklepie. Jeden Robux jest warty 1000, no dokładnie. Więc diamenty są tutaj dużo warte. Ale dobrze, w strefie handlowej nie można rolować, wracamy do głównej gry. Czy wy widzicie to samo co ja? Są jakieś relikwie tutaj, słuchajcie, w monetach. Więcej relikwii? Musimy znaleźć 25 relikwii, żeby na stałe mieć większe szczęście. Słuchajcie, bierzemy to. Kupuję za 20 tysięcy, słuchajcie, więcej relikwii. Pokażcie mi, co to jest. Pokażcie mi, co to są za te relikwie, no. Pokażcie jakąś jedną, halo. Gdzie to są jakieś relikwie? Czy one są po mapie gdzieś, tak po prostu, czy ja je muszę serio tak gdzieś znaleźć po prostu? Słuchajcie, nie widzę żadnej relikwii, halo. Szukali mnie, wydałem 20 tysięcy i nic nie ma. Nawet jednej nie ma, a muszę 25 aż znaleźć? To przecież będzie bardzo ciężkie. Może ze skarbu? O, ze skarbu przedmioty wypadły, ty. Bananki, no właśnie, trzeba użyć bananków wszystkich. Bum, bum. Więcej szczęścia, więcej wszystkiego, więcej hajsu. O, tam jest w ogóle nasze wielkie jajko, jaki mamy poziom. Bo można ulepszyć to jajko i ono wtedy ma inne wyglądy. Aktualnie mamy kotowe jajko. O, tam jest relikwia, patrzcie, widzę to. Ta łapka. To jest serio to, tak? I tu takich rzeczy muszę szukać po mapie? O, tęczowe jajko. Od niedźwiedź z tęczowego, żartujcie sobie. Dobra. Odkryto relikwię, zabrano 1,50. Szczęście na stałe zwiększone. O, czyli każda relikwia... Każda relikwia daje? Nie, no co ty.
Bo uwaga, musimy skoczyć na łódkę i tu kolejna jest. Dobra, słuchajcie, szukamy relikwii. One dają szczęście, musimy całą mapę przeszukać. A, lecimy po całą... Oj. Wpadłem do wody i umarłem, co jest? Dawać moją łapkę, chcę więcej szczęścia. No słuchajcie, jak się tu dostać? Jak myślicie, jak się tu dostać? A, mogę to kliknąć z daleka, dobra. Dobra, mój błąd, słuchajcie, o tutaj też jest. Dobra, tutaj też jest. Chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj, rzadki ty. Dobra, jesteś, dobra, mamy go, moi drodzy. Słuchajcie, będziemy szukać wszystkich. Będziemy szukać wszystkich, nie wiem, czy one się pojawiają w tych samych miejscach, ale bardzo możliwe. Wszystkie tu aktualnie na plaży są. O, pod kamieniem tutaj też się może chować. Całą mapę przeblukam. Większe szczęście to nie są żarty, moi drodzy. Szczęście to jest wszystko. Ale dobra, mamy 60 tysięcy, chyba trzeba na coś wydać. Chyba powinniśmy zainwestować w przedmioty, słuchajcie, moi drodzy. Na przykład możemy poduszkowiec. Mój własny hoverboard. Mogę latać nad tym i co to robi? Poruszaj się szybciej. Skórki? Jeszcze szybciej się poruszaj. A co mi daje szybsze poruszanie się? No dobra, a skórki mogę blokować. Fioletowy hoverboard. A, to są po prostu skórki. Dobra, tego nie chcemy. Nie chcemy na to wydać pieniędzy na razie. Na razie chcemy co? Eliksiry szczęścia. Boże, eliksiry tutaj w to wchodzi, w to, otwiera tą zakładkę. Słuchajcie, tu jest tyle zakładek w zakładkach, że to jest niemożliwe. Tyle upgrade'ów, że to jest niemożliwe, naprawdę. Automat z eliksirami. Słuchajcie, bierzemy jakiś automat z eliksirami. Pozycję, eliksir ze szczęścia. Eliksir monet, słuchajcie. Tworzenie eliksirów. Dobra, bierzemy tworzenie eliksirów. Więcej receptur, szybsze wytwarzanie. Dobra, gdzie mogę tworzyć eliksiry? O, mamy zakładkę, patrzcie, hoverboarda. Ty, normalnie na desce śmigam. Normalnie śmigamy na desce, moi drodzy. Zasuwamy jak torpeda. O Boże, i mogę daleko skakać. Ale super. 50% szczęścia? No chyba że żartujecie. 20% więcej monet. A mogę zastakować eliksiry wszystkie razem ze sobą? Ten też? Nie, chyba nie można, moi drodzy. Się tyle dzieje, tyle pieniędzy, słuchajcie, to jest właśnie to. To się nazywa aż podwójne szczęście kupione za robuxy. O, tu mogę eliksiry. Macie, patrzcie, mamy kup losowy eliksir, tak? I za ile? 25, tak? Ty, no to super! Żartujecie sobie? Tak, chcę. Eliksir z monetami. To wydaje trochę monetek, a mam eliksir, który daje mi tak dużo więcej. Jakoś tam o 20% więcej monet. No to się dużo bardzo opłaca, moi drodzy. Mamy milion. Nawet nie zauważyłem, że mamy już milion. Mogę mieć szansę na ogromne zwierzęta. No to słuchajcie, bierzemy to. Jak jest jakaś mała chociaż szansa, słuchajcie, żeby mieć ogromne zwierzaki, no to ja ją biorę. Co to było w szczęściu? Ogromne zwierzaki. Boom! Błyszczące zwierzaki za 10 milionów, aż Chryste Panie. Dobra, mamy teraz szansę na ogromne bydlaki. Jak trafię jakiegoś, słuchajcie, wielkiego zwierzaka do końca tego odcinka, to jest koniec, nie? To już jest koniec. Na tym kanale będą same pet symulatory, nie? Jeżeli Pets Go Ci się podobało i chcesz zobaczyć więcej, koniecznie napisz o tym w komentarzu. A na razie lecę! BOOM!